Cóż, jak pewnie wiecie, w wielu uniwersach fantasy mamy swoje przepowiednie końca świata, trochę jak w mitologii nordyckiej mamy Ragnarok. I cóż, z takich przykładów możemy zaliczyć chociażby takiego Wiedźmina, w którym mamy Białe Zimno lub Władcę Pierścieni, gdzie ma nadejść Dagor Dagorath. Jednak czemu o tym mówię? Ano dlatego, że pod tym względem uniwersum Warcrafta nie odstaje i tu również mamy przepowiednię końca świata nazywaną Hour of Twilight lub Godziną Zmierzchu, która mówi o tym, jak Old Godzi zostają w końcu uwolnieni ze swoich starożytnych więzień i powracają, by położyć kres wszelkiemu życiu w Azeroth. Lecz cóż, co do samej tej przepowiedni jeszcze wrócimy, gdyż jest to nieco bardziej zagmatwane. No ale tak, z tego miejsca chciałbym was jeszcze zachęcić do subskrypcji tego kanału, bo nie powiem, ale mocno to motywuje i już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że sama ta przepowiednia o godzinie zmierzchu jest naprawdę stara i opowiada ona o ostatnich chwilach istnienia Azeroth, czyli głównej planety Warcrafta, tak jakby ktoś nie wiedział. Niemniej to, co ważne jest w tej historii, to to, że sama ta przepowiednia trafiła o dziwo na Draenor, czyli planetę orków, którzy otrzymali ją od Void Lordów. Jednak w jaki sposób? Cóż, w momencie, gdy pewien klan bladych orków mieszkał w katakumbach, ci rozkoszowali się mocami pustki, które wyciekały z ran istoty znanej jako Naaru, dzięki czemu ci mogli nawiązać kontakt z Void Lordami. I tak, gdy usłyszeli, co planuje pustka, bladzi orkowie byli zachwyceni tym pomysłem, stając się ich wyznawcami, a nawet tworząc klan Młota Zmierzchu lub Twilight's Hammer. No ale tak, gdy w końcu doszło do pierwszej wojny, gdzie orkowie dostali się na Azeroth, owy klan natychmiast wyczuł obecność Old Godów, zdając sobie sprawę, że to właśnie Azeroth jest miejscem, w którym przepowiednia miała się spełnić. I tak, tu też trzeba wspomnieć o Tytanach, którzy dzięki Aman'Thulowi wiedzieli, że w którymś momencie Old Godzi spowodują godzinę zmierzchu zdolną potencjalnie unicestwić całe życie w Azeroth. Z tego też powodu Panteon zdecydował się wzmocnić Nozdormu i inne aspekty swoimi mocami, aby ostatecznie zapobiec tej pojedynczej katastrofie. Lecz cóż, sam Aman'Thul pomimo swoich ogromnych mocy nie był wszechwiedzący i nie zdawał sobie sprawy, że Neltharion ostatecznie stanie się Deathwingiem. Choć to akurat dziwne, patrząc na to, że ojciec Panteonu ma moce władania czasem, ale ja się nie będę czepiał. Także wracając, Old Godzi, wykorzystując przemianę Nelthariona, uczynili go swoim niezawodnym narzędziem, jednocześnie trochę plując w twarz Tytanom, którzy stworzyli aspekty po to, aby powstrzymać godzinę zmierzchu, a w międzyczasie istoty pustki użyły jednego z nich, aby ją zapoczątkować. Dodatkowo, co ciekawe, to sam Nozdormu zauważył w jednej ze swoich wizji, że Deathwing będzie zwiastunem godziny zmierzchu po wojnie starożytnych.
I cóż, w tej kwestii aspekt czasu się nie mylił, gdyż po tych wydarzeniach nastąpił łańcuch wydarzeń, podczas których ponownie otworzyły się bramy Ahn'Qiraj, jak i jeden z Old Godów, C'Thun, obudził się ze snu pod ziemią Silithus. No i tak, to właśnie w tym momencie machinacje Old Godów ruszyły pełną parą, a Deathwing stał się ich największym pionkiem na szachownicy, który mimo wszystko wierzył, że ma własne cele, podczas gdy tak naprawdę jego umysł i dusza zostały pożarte przez istoty pustki od samego początku. Jednakże, jak dobrze wiemy, sam Deathwing został ostatecznie pokonany przez aspekty Thralla, Hordę i Przymierze, co nie oznacza, że sama godzina zmierzchu już nigdy nie nadejdzie. Gdyż z samego lore dowiadujemy się z wizji Ysery, że godzina zmierzchu w innym, nazwijmy to wszechświecie, czasie się udała, a pięć smoczych aspektów, łącznie z Deathwingiem, leżały martwe i złamane w ruinach świątyni Smoczego Spoczynku, zniszczonym przez ich własne moce. Dodatkowo, co ciekawe, to wiemy, że w tym świecie każda forma życia w Azeroth była martwa z wyjątkiem smoków zmierzchu i teoretycznie Sylwany, której duch unosił się jako szalone echo w opustoszałych ruinach Ruby Dragon Shrine. I cóż, najprawdopodobniej tak wyglądałaby nasza przyszłość, gdyby Thrall nie zajął miejsca Nelthariona jako aspekt ziemi i pozostał w Hordzie zamiast mianować Garrosha swoim następcą. Także jak możemy zobaczyć, sama godzina zmierzchu mogła zakończyć się różnie, na szczęście dla nas ta jeszcze nie nadeszła. Jednakże cóż, z samego lore kwestia tej przepowiedni jest o tyle problematyczna, że nie wiemy tak naprawdę, jak ona ma nadejść i jak będzie wyglądać. W sensie owszem, przed chwilą omówiliśmy, jak mógł wyglądać taki koniec, lecz czy była to godzina zmierzchu? Ciężko powiedzieć, tym bardziej, że wiele postaci mówi o niej w dość niejasny sposób, sugerując nawet czasami, że to nie Old Godzi będą za nią odpowiadać. No ale co mam na myśli? Cóż, dajmy tu przykład chociażby takiego Murozonda, czyli niejako spaczonego Nozdormu, który w alternatywnym czasie jest przywódcą nieskończonego stada smoków, którego celem jest przekroczenie linii czasu, tak aby jego smoki panowały niepodzielnie. No ale wracając, to sam Murozond wspomina o tym, że widział koniec czasu, stwierdzając również, że godzina zmierzchu była po prostu błogosławieństwem, którego świat nie może pojąć. Także teraz pozostaje nam pytanie, do czego odnosił się Murozond, czy do prawdziwego końca świata, czy czegoś jeszcze innego, chociaż duża część graczy twierdzi, że skoro ten był kiedyś Nozdormu, to mógł podróżować w czasie do różnych możliwych wyników, aby zobaczyć tą prawdziwą godzinę zmierzchu. Przy okazji to, co jest również ciekawe, to fakt, że po swojej śmierci Murozond wypowiada słowa do Aman'Thula, mówiąc, że ten coś zobaczył. Jednak o co chodziło? Cóż, z tego co mi wiadomo, dalej nie wiemy i teraz nasuwa się pytanie, czy w jakiś sposób Panteon nie był odpowiedzialny za koniec Azeroth w jego świecie. Wiem, może trochę naciągane, aczkolwiek sami wiemy, jak Blizzard przez ostatnie lata zmienia nasze postrzeganie tytanów, także kto wie.
No ale dobra, wróćmy jeszcze raz do godziny zmierzchu wywołanej przez Deathwinga, gdyż tu też jest pewna kwestia, którą trzeba omówić. A mianowicie mówi się o tym, że nawet po jego śmierci Old Godzi nadal planowali osiągnąć swoje ostateczne cele, co sugeruje, że godzina zmierzchu została jedynie opóźniona, a nie zatrzymana. Dodatkowo dowodem na to może być fakt, że bladzi orkowie z Draenoru usłyszeli przepowiednię od samych Void Lordów, która mówiła o tym, że prawdziwa godzina zmierzchu nadejdzie w momencie, gdy pustka pochłonie całą rzeczywistość. I tak, chyba ostatnią możliwą wersją tej przepowiedni nie będzie ponowne pojawienie się Old Godów na Azeroth, a kompletne zepsucie duszy świata w niezwykle potężnego, mrocznego tytana pustki. W końcu, jak dobrze wiemy, jest to na tyle niebezpieczne dla tego uniwersum, że sam Sargeras postanowił rozpocząć płonącą krucjatę, której celem było unicestwienie wszelkiego życia we wszechświecie, aby zapobiec zepsuciu go przez Void Lordów. No i cóż, nie da się ukryć, że gdyby pustce udało się ostatecznie przejąć Azeroth, nie byłby to tylko koniec dla mieszkańców tej planety, ale całego wszechświata, gdyż nawet sam Panteon razem z Sargerasem nie byliby w stanie się jej przeciwstawić. Niemniej na obecną chwilę co do samej godziny zmierzchu, ta wygląda na to, że jest cały czas opóźniana, a przynajmniej do czasu, gdyż obecnie mówi się, że to właśnie Xal'atath ma być odpowiedzialna za zniszczenie całego wszechświata lub sami Eterale, którzy ostatnio zaczęli nieco spiskować za plecami głównych bohaterów. No ale tak, kto wie, być może w dodatku Midnight dowiemy się na ten temat nieco więcej, a może dopiero w Last Titan, gdzie Tytani pokażą swoją prawdziwą twarz, a wiele na to wskazuje. Niemniej, jeśli materiał ten wam się podobał, to zachęcam was jeszcze raz do subskrypcji tego kanału, bo nie powiem, ale bardzo to motywuje i już nie przedłużając, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.